Jak się czujesz przed dzisiejszymi zawodami?
Zmęczony, ale pełen nadziei, werwy. Myślę, że będzie dobrze. Jestem pozytywnie nastawiony i jakoś to na pewno dzisiaj będzie.
A ty dzisiaj będziesz sam jeździł, czy wspierasz dzisiaj kogoś? Jaki jest twój team?
Dzisiaj jeździmy, przyjechaliśmy na razie w trójkę. Ogólnie jeszcze czekamy na dwóch kolegów. Jeździmy w piątkę w zasadzie cały czas na wszystkie zawody i czekamy po prostu, aż dojadą.
A powiedz mi, co jest najfajniejszego w jeździe na pitbike'u?
No ta adrenalina, prędkość, no i że można się ścigać, kręcić coraz lepsze czasy, bo poziom się podnosi cały czas zawodników. I to jest właśnie to, to wszystko nakręca, napędza.
A ile można wyciągnąć na takim pitbike'u?
No tak myślę, dziewięćdziesiąt, dobre, można pojechać.
Ale uważasz, że to jest bezpieczny sport?
Myślę, że tak. Miałem kontuzję jakiś czas temu, no ale już jest wszystko dobrze, sprawnie, to jak najbardziej tak. Jeżeli przestrzega się ogólne zasady bezpieczeństwa, jak najbardziej jest to bezpieczne.
A jak twój motocykl jest już przygotowany do jazdy?
Tak, kilka dni temu już pełen serwis przeszedł, śrubki podokręcane, ponasmarowane, wszystko myślę, że będzie dobrze.
A ty jako zawodnik jak się przygotowujesz?
Staram się formę utrzymywać, jakąś tam biegać, no może nie, nie codziennie, ale żeby jednak ta kondycja fizyczna była na odpowiednim poziomie.
Dobrze, super, bardzo ci dziękuję.
Dzięki bardzo.